Ostatni taki zamek, książka wydana w setną rocznicę wzniesienia Zamku Cesarskiego, napisana przez Ryszarda Rybarczyka, który zamek kocha właściwie od dzieciństwa. Czy to prawda?
Tak, to prawda. Ja wychowałem się w domu w Poznaniu. Jestem z dziada pradziada poznaniakiem. Mój dziadek budował ten zamek, wspominał cesarza Wilhelma drugiego bardzo dobrze. Mnie zaintrygowało to, że w tym domu mówiło się Wyluś. Za Wylusia to się żyło, za Wylusia było dobrze. No i potem udało mi się stwierdzić, że poznaniacy kochali Wilhelma drugiego.
Czy są też jakieś inne powody, dla którego pan pokochał ten zamek? Tutaj pierwszą książką, jaką pan otrzymał od swojego dziadka, to była właśnie książka o zamku.
Ja... Tak. To był przewodnik po zamku wydany w okresie międzywojennym, Zamek Cesarski w Poznaniu. Przeczytałem bardzo dokładnie, ale w międzyczasie podjąłem pracę w zamku. Początkowo byłem kierownikiem technicznym, potem szefem inwestycji i remontów. Zacząłem poznawać ten zamek i patrzyłem trochę innymi oczami na zamek jak współpracownicy. Patrzyłem na, jak na kawał historii związanej z miastem Poznania, bowiem cesarz Wilhelm drugi przeobraził miasto twierdzę, naj, najpotężniejszą twierdzę w tej części Europy, przeobraził w miasto rezydencję.
To właśnie nie tylko zamek, ale także most teatralny i wszystkie budynki tutaj, które dookoła można zobaczyć, to właśnie wybudowane zostało w tamtym czasie właśnie dla Wilhelma drugiego.
Tak, właśnie. Wielu ludziom kojarzy się tylko zamek i osoba cesarza Wilhelma drugiego, ostatniego cesarza panującego w Europie. Natomiast poza tym zamkiem wybudowano tak zwane forum cesarskie, a więc gmach dyrekcji poczty, Bank Ziemstwa Kredytowego, obecny W B K, trochę dalej położoną, położony gmach dyrekcji kolei, dom ewangelicki, który obecnie jest naszą Akademią Muzyczną. Wybudowano Akademię Królewską wraz z aulą, a więc budynek, który w tej chwili zajmuje nasz poznański uniwersytet. I to właśnie tu na zamku, w sali tronowej, siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku odbyło się powołanie naszego uniwersytetu jako Wszechnicy, tak, wtedy jeszcze jako Wszechnica Piastowska.
Poznańskiego jeszcze wtedy. I tutaj też był ten przełom właśnie. Chodzi mi tutaj o właśnie Wydział Matematyki, gdzie użyli się, uczyli się Rejewski, Różycki, tak, Zygalski.
Tak, tak. Wydział Matematyczno-Fizyczny mieścił się tu w zamku, to tu kończyli studia i potem zostali młodymi pracownikami naukowymi, znakomity, znakomici matematycy, których my znamy i pamiętamy jako tych, co złamali kod Enigmy.
Mhm.
Znajdujemy się teraz na klatce schodowej, która prowadzi do wieży zegarowej, a tam znajduje się coś, co pan odkrył właśnie również w związku z Wilusiem, z Wilhelmem drugim.
Tron z białego greckiego marmuru, dwuosobowy. Od niedawna jest w zamku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku ten tron prezydent Mościcki podarował kardynałowi Hlondowi, a kardynał Hlond przekazał go do katedry w Gnieźnie. Jak wybuchła druga wojna światowa, duchowni byli na tyle przezorni, że ten tron schowali do podziemi. I tam w podziemiach on został zapomniany. Zupełnie przypadkowo odnalazłem go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, a więc po sześćdziesięciu latach. Jak udało mi się ustalić, że jest to na pewno tron cesarza Wilhelma drugiego, ostatniego cesarza Europy, wystąpiłem z prośbą do metropolity gnieźnieńskiego, arcybiskupa Henryka Muszyńskiego o użyczenie tego tronu. No i w tej chwili mam satysfakcję, bowiem wycieczki przyjeżdżają nie tylko z Berlina, ale i z Niemiec, żeby obejrzeć ostatni tron ostatniego cesarza.
Dużo w zamku się zmieniło, gdy Hitler, wyjątkowo wygodny człowiek, postanowił, że urządzi tutaj, w cudzysłowie rzecz biorąc, remont. Podgrzewane podłogi, własny browar, kasyno. Co jeszcze?
I nie tylko. Przede wszystkim Adolf Hitler podjął decyzję, że zamek cesarza Wilhelma drugiego będzie jego przyszłą rezydencją. W związku z tym postanowił przebudować zamek, całą architekturę wnętrza. Zamek z zewnątrz jest tylko neoromański, wewnątrz jest neoklasyczny i przebudowany. Marmury, żyrandole i pomieszczenia, po których przechodzimy, to są właśnie w stylu trzeciej Rzeszy. A my w tej chwili znajdujemy się na balkonie. To jest balkon szczególny. Ten balkon przylega do jego gabinetu. Gabinet Adolfa Hitlera na co dzień nazywa się salą kominkową.
Kominkową.
To z tego gabinetu miał wychodzić na ten balkon i w tym miejscu odbierać defilady zwycięstwa. Żeby się nie przeziębił, wychodząc z ogrzanego pomieszczenia na balkon w okresie jesienno-zimowym, postanowiono wykonać podgrzewaną posadzkę.
A najciekawszy szkopuł w tym wszystkim to jest taki, że Adolf Hitler nigdy oficjalnie tutaj w tym zamku się nie pojawił. Ale pan wie doskonale, że pojawił się mniej oficjalnie, tak?
Tak, zgadza się. Oficjalnej wizyty Hitlera Nie było. Przygotowywano ją na okazję przekazania mu kluczy od zamku. Ale Hitler przegrał bitwę pod Stalingradem, pod Kurskiem, wojska zaczynały się cofać. Podobno był dwukrotnie i to jest bardzo prawdopodobne, ale nie doczekał oficjalnej wizyty i przejęcia klucza, kluczy od zamku, tak jak to się udało sto lat temu cesarzowi Wilhelmowi drugiemu, który z całą swoją rodziną przyjechał, prawda, przejąć rezydencję w Poznaniu.
W książce Ryszarda Rybarczyka czytamy: z trzech rezydencji Wilhelma drugiego ocalał jedynie Zamek Cesarski w Poznaniu. Jest on ostatnią już zbudowaną w pierwszych latach dwudziestego wieku okazałą rezydencją monarszą na naszym kontynencie. Jest to więc jedna z kilku ciekawostek, które można wyczytać w tej książce, ale ja już się z Państwem żegnam i zapraszam do następnego wydania Zakładki.